Dzień dobry.
Jak niedziela, to czas na starocie.
No, <laughs> oczywiście. Teraz zobaczymy coś wyjątkowego.
To na pewno.
Spod, uuu, spod lady, można powiedzieć.
Spod lady.
Dwie moje renty poszły w piętnaście minut.
Udało mi się zakupić takie oto sztukę polskiego designu.
Dziś niedziela, to oznacza czas na starocie. Jesteśmy w Grodzisku, gdzie jest ekstremalnie zimno. Nie wiem, czego się za bardzo spodziewać. Ja nazywam się Mateusz Małachowski, jestem połową sztuki polskiego designu. Druga połowa została w domu, więc w pojedynkę dzisiaj będę przemierzał tę giełdę specjalnie dla Was. Pokażę Wam, co można tutaj ciekawego złapać, w jakich cenach, czy warto tutaj przyjechać, tego się dowiemy. A jeżeli jeszcze nie obserwujecie naszego kanału, to gdzieś tu na dole jest przycisk subskrypcji, tam gdzieś są łapki, więc dajcie łapkę w górę, obserwujcie nas i śledźcie nasze poczynania, bo będzie się działo. Idziemy zobaczyć, co tam ciekawego dzisiaj przygotował dla nas Grodzisk. Jeżeli chodzi o ilość stoisk w ogóle, no to jest tak, bym powiedział, lichawo, ale jest to spowodowane zdecydowanie temperaturą, bo jest bardzo zimno. Bardzo, bardzo zimno nawet bym powiedział. Więc zazdroszczę wszystkim tym, którzy są w domu i się wygrzewają pod pierzynką. Może kogoś tutaj mam konkretnego na myśli, może nie, ale e, oczywiście niedziela, więc muszą być starocie. O, pokażę wam, co tu dzisiaj. Ja wiem, że...
A przecież od tych samochodów na przewody, co są takie, nie?
No.
To tak samo przecież.
Takie stoiska są bardzo ciekawe, bo to taki, w takich czasem można coś, coś znaleźć zupełnym przypadkiem. No i się zabawimy w takich poszukiwaczy. Będę delikatnie bardzo się rozglądał. Czy jest tutaj coś takiego z mojego zakresu poszukiwań, ale wydaje mi się, że akurat tutaj nie. A, widać jakieś wazoniki, jakieś, jakieś koło. Tutaj włocławkowy, włocławkowa deska. A tam? Dzień dobry, dzień dobry. O, bardzo mi miło. Bardzo mi miło. Coś udało się kupić dzisiaj? Jeszcze nie.
Nie, dopiero przyjechali.
A, okej, okej. No ja właśnie też robię jeszcze, robię jeszcze rundkę, dopiero przyjechałem, jeszcze dzisiaj w ogóle bez żony, więc... Ale nie dziwię się, została pod kołderką, się grzeje, więc zazdroszczę. No właśnie tak, pustawo, pustawo, więc robię szybką rundkę i zobaczyć. Bardzo ładna tacka. Idę dalej. I tutaj tak samo. Tutaj tak samo, tutaj różne szpargały. Szukamy, no ale z naszego zakresu poszukiwań niestety, niestety nic. Jest wielka łódź.
Dzień dobry.
Dobry.
A dawno się nie widzieliśmy.
Dobry.
No troszeczkę.
No właśnie, jak tam? Dawno, bo, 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 chyba was dawno tutaj nie było, coś mi się wydaje.
Nie, miesiąc temu byliśmy.
Miesiąc to byliśmy.
Tak?
Tak.
Na Pruszkowie tylko nie jesteśmy.
Ach, okej, okej, okej. No ja przyjeżdżam, byłem miesiąc temu, teraz jestem i, i szukam, szukam, patrzę, co tu ciekawego.
Mhm.
A, a to trzeba, trzeba, trzeba.
Tak, tak. I...
O, mamy.
Hortensja. Czy to
A nie
Nie, nie men.
hortensja?
Niemen?
Niemen?
Nie men.
Zobaczymy. Opa! Takie puzderko. Niemen? A może być Niemen.
szesnaście sześćdziesiąt osiem, numer katalogowy.
Tak? No zresztą, no co będę pytał, oczywiście.
Tam są wszystkie wymiary, wszystkie wymiary wsio.
Jak...
trzysta osiemdziesiąt.
A jaka, jaka, przyjem... jaka cena tej przyjemności?
sześćset złotych.
Sześć stówek.
Ma uszkodzenia, od razu mówię. Ma w środku.
Mhm.
Ja mam latarkę upałem, mogę panu pokazać, mogę
To jest ten?
Ale ona nie, nie świeci,
Ale nie jest upalna.
To, to nie,
ona nie świeci.
Ta nie, ta nie świeci.
chyba, chyba to nie jest
Na rantach tutaj,
na rantach.
Ale jest to możliwe do naprawienia.
tu, tu i jeszcze chyba w jednym miejscu gdzieś tu było. Ja, i tu delikatnie.
Ale tak to są niewidoczne.
Bo to nie jest uran, nie?
Nie, nie sprawdzam.
Nie, niestety nie.
Ale widzę, że pan dobrze przygotowany <laughs> z latareczką. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo słusznie, bardzo słusznie.
Jaki cenie? dwieście dziesięć.
Piękne puzderko.
Pruszków.
To przekażę.
A pokaż, pokaż panu pruszków nasz, jaki mamy.
Dobra.
Mamy
O,
A.
wyjątkowy pruszków.
o, to ja bardzo chętnie. Ale kufel z Pruszkowa z, ze Stryjeńską.
Słucham? sto osiemdziesiąt złotych sztuka.
Wyjątkowy, ale mamy coś naprawdę wyjątkowego.
Ciekawy. No ciekawy, ciekawy.
Pikasiak.
O!
I nie taki, co jest wszędzie.
I jest faktycznie sygnaturka.
Jest, ale mamy tutaj, weź to tutaj, daj, żeby to nie spadło.
Kufel. Oho. Teraz zobaczymy coś wyjątkowego.
Tak.
To na pewno.
Spod... Uuu, spod lady, można powiedzieć.
Spod lady.
dwadzieścia pięć lat P R L. Popielnica.
Tak.
Popielnica plus wazon.
Jeszcze jest opisane i przepiękne.
Wow.
Jest, jest, nie wiadomo dokładnie, nie wiem, co to jest. Czy to jest ktoś się pod-, podpisał, kto to robił, czy to było dla kogoś.
Albo, albo to jest y, jakieś miejsce, które dostało to z okazji tego dwudziestopięciolecia.
Możliwe.
No wow. I w jakiej cenie?
No ja cenię tobie tysiąc osiemset złotych za całość.
Fu, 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 fu. No, ale to jest sztos.
Nigdy nie używany, nawet sama.
Nie, i wiadomo, że nie znajdzie pan takich.
To jest, to jest sztos.
Znaczy, przypuszczalnie to jest tylko jednostkowy wyrób.
To jest sztos.
Jed...
Tak, tak może być. Mogę ten? Mogę jeszcze fotkę zrobić?
Proszę.
A proszę bardzo.
No, takiego, takiego pikasiaka pruszkowskiego nie widziałem, jak...
I co najfajniejsze, że jest przepięknie yy, błyszczący.
Poczekaj, weź pan. Nie, jest, jest ten politurowane, malowane na zewnątrz.
Tak.
Wy, ten.
No i to, że jest złotym kolorem robiona sygnatura.
Mhm.
To już taka typowa eksportówka.
To jest, to jest coś, coś wspaniałego.
Tak.
No naprawdę. Ja uwielbiam te pikasiaki pruszkowskie i...
Tym bardziej, że wiadomo, z którego okresu jest, bo to jest dwadzieścia pięć lat P R L u, no to
No tak, tak, tak.
siedemdziesiąte.
siedemdziesiąte lata.
tysiąc osiemset.
tysiąc osiemset. Cena, cena jest konkretna, no ale konkretny jest wyrób. No i ta stryjeńska tutaj, ten kufel.
Też jest fajna.
To jest też rzadkość.
No właśnie widzę. Oberek.
Bo wszyscy mówili, że to jest yy, chodzież.
Mazur.
Nie, my mamy plus.
Nie. Jesteśmy w miejscu, w którym jak zwykle możemy zobaczyć bardzo dużo Włocławka i Pruszkowa, ale moją uwagę przykuła popielnica. Słuchajcie, taka popielnica fioletowa z takim, z takim fioletowa popielnica. Jak ją odwrócimy, to widzimy tutaj Bogucice, znane i lubiane. E, ja nawet nie będę się zastanawiał, po prostu chyba ją spakujemy i, i bierzemy. Tutaj z Cepeli Opole. Talerz ręcznie zdobiony. No i oczywiście Pruszków, Pruszków i jeszcze raz Pruszków. Są kubeczki. O, ale tym razem mamy też całe pudło pruszkowskich kubków. Jeszcze nawet z metkami. Klasa ósma. Patera z kryzą.
Podłączone przewody.
Ząbkowice.
No to jak? No dodzwonić się, to jest czynne. To, to się nie ma co zepsuć. No. To jest korbka, przewód, drut pociągnięty na plecach miał.
Dużo militariów w ogóle. Dzień dobry.
No, jak niedziela, to czas na starocie.
No, <laughs> oczywiście. Pruszków. I nawet pasuje ta, ta popielnica do tego. Jest Werszler, jest Ćmielów, jest Patera Pruszkowska.
To jest fajny proszę.
To też jest Pruszków?
Tak, tak, to jest taki wazonik.
Uuu. Pruszków. I to w takim fajnym zdobieniu. I w jakiej cenie ten wazon?
sto złotych.
Stówka. A to bardzo uczciwa cena za niego. A paterka, paterki?
Ta pięćset to osiemset.
pięćset i osiemset. Werszler i Pruszków. E, popielnica, jest tańcząca para. No i o tę tańczącą parę, nie pamiętam, chyba pytałem ostatnio, ale nie pamiętam jaka była.
A siedem stówek do negocjacji.
Siedem stówek do negocjacji.
Tak, masz S to tak.
S? Nie, drugą!
Nie, tak. A to tak.
Tak, tak. To co panowie, co tam macie dzisiaj ciekawego?
No, kupiliśmy takie sprzączki. Superman, a ten drugi też Supermana obydwie.
Nie, Batman. To...
A Batmana, ten Batmana to Supermana. Syn będzie miał na biurku.
No, i elegancko.
Fajna sprawa. O, do pasków.
I w jakiej cenie?
Ile dałem? czterdzieści złotych za dwie.
Tak, po dwadzieścia.
Cztery dyszki.
No to można i tak.
Fajne, bardzo fajna rzecz.
To co tam dorwałeś, Radek, przyznaj się.
Eee, Dzisiaj udało się zakupić lampkę pani Gołajewskiej, tak zwany klapaniec. Ja na to mówię ee, kurza łapka.
No, troszkę pracy wymaga, ale jestem bardzo zadowolony i cieszę się, że w tak niekorzystnych warunkach udało mi się zakupić takie oto sztukę polskiego designu.
Skaczące czapeczki i pingwinek w całkiem niezłym stanie, bo jest, jest cały, jest niezardzewiały i w kolorze takim ciemnym, czerwonym, wiśniowym można powiedzieć, nie wiem. Na kolorach aż tak dobrze się nie znam. Natomiast dla mnie jako dla mężczyzny to jest ciemny czerwony. Dzień dobry! Można zapytać o ceny? Dzień dobry. O pingwinka chciałem zapytać i o skaczące czapeczki. Pingwinek? W sensie lampka?
Siedem dych.
Siedem dych i skaczące czapeczki?
Pięć dyszek. Stówkę razem.
Pięć dyszek. Stówkę razem. Może tego pingwinka bym wziął. A sprawny?
Myślę, że tak, no co tam ma się popsuć?
No tak, w sumie racja.
W P R L-u to się nic nie psuło, jak kabel jest cały, to tam się nie ma prawa nic popsuć.
No też prawda.
Tam tylko kabel się przepalał.
Też prawda. I skaczące czapeczki.
Dokładnie, przecież to na co chwila się psuje.
Teraz tak, teraz to wszystko się psuje. Ale jest też sowa ćmielowska.
Jakie ceny, proszę pana? Jakie ceny?
Ten siedem tysięcy.
A sowa?
Tysiąca się ceni.
Dwa i pół. Sowa za dwa i pół.
Ten dwa sześćset.
Piękna, bo w idealnym stanie w ogóle.
Bez pochwy tysiąc.
Też co prawda nie ma e, tutaj ćmielowskiego znaku, natomiast jest w ogóle nie, nie podrapana i nie poszczerbiona. Dwa i pół tysiąca.
Że ma jeden, to jak ich było kilkanaście.
Sowa za dwa i pół tysiąca.
Wzorów kilkanaście, a, a samych jeszcze tam serie, nie serie, to
Tutaj Włocławek.
Ile to województwa?
dochodziło półtorej stówy.
Cztery Włocławki i cepeliany talerz.
Ile proponuję?
No i tutaj jeszcze mamy parę, parę konkretów, bo mamy ikebankę włocławską, Wit Płażewski, no ma parę dziabów. Mamy tułowicki mały wazon. Są, jest patera ząbkowicka w kolorze miodowym. Jest koziołek pruszkowski. A tutaj węgierska to holohaza? Tak. Tak. Holohaza węgierska. A teraz dowiemy się jeszcze, jakie ceny. O ikebankę chciałem zapytać.
To jest, to jest czterysta pięćdziesiąt złotych.
No. czterysta pięćdziesiąt złotych. No bo ona ma dziaba, a ten koziołek?
sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt. I ząbkowicka paterka jeszcze, jakby mi pan powiedział.
sześć i pół stówki.
sześć i pół stówki. sześć i pół stówki, czterysta pięćdziesiąt, sto dwadzieścia. sto sześćdziesiąt.
Tak.
Okej, dobra.
No jak widzicie, dzisiaj zdecydowanie mniej sprzedających, ale i kupujących. Natomiast jeżeli chodzi o towary, to jest całkiem nieźle. No, królestwo, królestwo kartonów zawsze, zawsze oblegane. Tutaj taka ciekawostka, bo przyjaźń Włocławek, duży talerz i trzy małe. Rzadko się spotyka e, więcej niż jeden tak naprawdę, bo zazwyczaj albo, albo małe, albo, albo duże. No a tutaj mamy jeden duży i trzy małe. No jakby ktoś chciał sobie Michaela Jacksona powiesić, to też na pewno będzie mógł. Ale pinów jest tutaj cała masa. Natomiast nie są one polskie, bo to są radzieckie. A nie, są też polskie. Są polskie, ale jakieś pojedyncze. No od razu moją <laughs> uwagę przykuł ten pan. O, zobaczcie. Tutaj zazwyczaj są sprzedające, ale dzisiaj, dzisiaj ich nie ma. Tutaj Bolek i Lolek, ale chyba po jakimś odwyku. <laughs> Przepraszam najmocniej. Chłopaki sobie grają siedemdziesiąty czwarty rok, a to są talerze z Wawelu i one są do zawieszenia. Ząbkowicka dynia teraz mi się rzuciła w oko. To jest nawet obkręcona. W jakiej cenie dynia? Sześć stówek? Nawet widać, że typ dwanaście. No właśnie widzę, że nawet, nawet bez uszczerbków. I sześć stów, tak? Dynia. Karczochy. Karczochy po sto dziesięć i osiemdziesiąt złotych. I tu mamy bardzo ładne szkiełka, bo widzę tutaj Sudety.
Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czego szukamy?
No, szukamy najpiękniejszych rzeczy i ja widzę tutaj piękne rzeczy.
To już poszły się, sprzedały od razu.
Tak, a ja tak wcześnie przyjechałem.
Słucham? trzydzieści złotych razem z zawieszką za dwadzieścia. Nie, chyba sam tyle dałem. dwadzieścia złotych to ta sprężyna kosztuje. dwadzieścia pięć. Jak pan te pięć da drobnymi.
To ja bym zapytał tak, o, o tego.
Krawczyka?
Tak.
Tak dla pana cena? Zap- zapłaciłem trzysta, ale to pan nagrywa?
Yy,
trzysta złotych.
trzy stówki. Trzy stówki ten krawczyk. Yy,
Jaczewska na wszystkich live'ach jest ceniona dwieście pięćdziesiąt, u mnie dwieście.
dwie stówki u pana. Dzbanuszek?
Horbowy dwieście do zapłacenia.
Dwie stówki.
Drugi horbowy sto pięćdziesiąt do zapłacenia.
Sto pięćdziesiąt. A ten tutaj krakusek?
Krakusek? Jak w hurcie do sto pięćdziesiąt.
Sto pięćdziesiąt.
W tym tygodniu jeden znany kolekcjoner zaprosił mnie do domu, otworzył drzwi, mówi: bierz co chcesz, kupuję dwie działki, brak mi pieniędzy, tylko nie krzywdź mnie za bardzo.
Potrzebuję kasy. A!
Więc dwie moje renty poszły w piętnaście minut.
<laughs> O proszę bardzo, to ja, jaki zmarznięty. Pozdrawiam serdecznie, zaobserwujcie nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Idziemy dalej. No i tu jest coś, co powoduje, że buty spadają. Dzień dobry. No zapytam o, o figurkę. Czwórka? Cztery tysiące. A ta mała florka obok?
Pięć stówek.
Pięć stówek. Pozwolę sobie ją zobaczyć. Ćmielów jest wypis. Chyba jest okej.
A ażurowa też z wypisem.
Okay. Ja wiem, jakby tak, jakby pan mógł.
Wa Wawel.
Jakby pan mógł. No nie, no jest piękna Wawel.
I jeszcze, jeszcze, jeszcze fragment metki oryginalnej.
No, ale widać, że jest super stan, bo ani nie jest poprzecierana nigdzie.
Nigdzie, żadnych. Jedyne tutaj ma dwie fabryczne.
Ale to fabryczne, fabryczne, no.
Tak, tak.
Cztery tysie. Cztery tysie za tę figurkę. Taka najfajniejsza, najlepsza i może najlepszy strzał, jaki, jaki trafiłeś ty właśnie na starociach.
To znaczy ja szukam akurat z Piotrkowa rzeczy i powiem ci taką ciekawostkę, że zupełnie przypadkowo kupiłem na kole, yy, tak, to było na kole, yy, kupiłem przedwojenne zdjęcie, to chyba ci wysyłałem, przedwojenne zdjęcie Piotrkowa.
Yy, tak, no wysłałeś.
Leżało tak jak tu, leżało normalnie, znają, jeden drugiemu zostawił i ja przechodząc zauważyłem coś char- charakterystycznego. I mówię, to na pewno jest Piotrków. Poczekałem i się okazało, że y, później jak sprawdziłem na starych zdjęciach, że to był Piotrków. Zdjęcie, które jest y, chyba jedyne, które mam.
O!
Jechaliśmy rowerami i takie było podwórko, stary dom, podwórko. Stało dwóch gości takich troszkę trąconych i e, leżały, słuchaj, na całym podwórku były jakieś papiery porozrzucane.
Mhm.
Ja mówię do kolegi, jak będziemy wracać, to podjedziemy, zobaczymy, co to jest. Co się okazało? To były dokumenty wojskowe, dokumenty z okopów.
Z pierwszej wojny światowej.
Oho.
Tak. Yy, piękne listy, które pisał, yy, facet pisał do swojej przyszłej żony. Yy, do, yy, te listy były pisane na takiej cieniutkiej bibułce. Yy, każdy list był numerowany.
Mhm.
Do każdego listu, co najlepsze, był dołączony zasuszony kwiatek.
O.
I na przykład była armia czynna, miejscowość, okopy, godzina ta i ta. To jest coś pięknego. I takie coś, gdybyśmy my tego nie uratowali, poszłoby na, do śmietnika.
Do śmietnika, no da.
To na, na zwałkę by to poszło. Także takie historie nieraz jak się chodzi, rozmawia z ludźmi, to no, bardzo ciekawych historii można się dowiedzieć.
Ale pokażcie, co tam, co tam macie ciekawego?
Co mamy? Mamy talerzyk głęboki z tułowic.
Jeju, gdzie jest ten?
O, tutaj kupiony, obok.
Tutaj, tak,
Tutaj, tutaj
A no
tu u pani
kupione.
właśnie, a no właśnie.
upolowane, głębokie tułowice w całkiem nie najgorszym stanie.
Mhm.
Tak, także
To dyszka.
Zadyszkę, zadowoleni?
Bardzo.
zadowoleni, zadowoleni.
<laughs> To
My lecimy, a panu też owocnych łowów życzymy.
Życzymy udanych łowów i miłego nagrywania, żeby ręka nie odpadła.
bardzo dziękuję. Oczywiście. <laughs> No, będzie ciężko, będzie
Będziemy
No będzie ciężko,
ciężko.
oglądać.
polecam rękawiczki z Merino, z Decathlona.
Dzisiaj bardzo dużo zabawek e, różnego rodzaju, bo są też są cepeliowskie figurki, są, jest miś zezolek. O, nie ma noska, ale, e, ale ma oczka za to, niewydłubane. Jest żółw, są pieski i jest bardzo dużo starych gier planszowych. Są też klosy, samochody. Są tutaj też takie plastikowe, plastikowe pociągi. Kiedyś mieliśmy takie i kupiliśmy w Kiermusach chyba. Udało mi się kupić całą siatkę takich, e, takich właśnie elementów do, do pociągu. No jest talerz ze Stryjeńską. Tutaj talerz z tańcem z Krakowiakiem akurat. Są e, ząbkowickie pajęczyny. Jest ćmielowski zestaw, no i ćmielowski wazon. Jest tutaj Lidia, e, Lidia ta wyższa z Lidii. No i taki zestaw, nie powiem, że komplet, bo trochę elementów brakuje, bo nie ma spodeczków. Pięć dyszek za zezolka. E, a te cepeliowskie e, figurki? Te, te takie, e, tam wyżej po prawej.
Do siedemdziesięciu złotych.
Do siedemdziesięciu złotych za sztukę. A Alf w jakiej cenie? Alf za stówkę. Trochę tak wyłysiał, czy nie? Tak, <laughs> ktoś go głaskał chyba, tam go, wiesz, wytarł trochę.
A ja odważniczki, to ja pokażę.
Co, co państwo, co państwo dzisiaj dorwali?
No.
Ja już zaniosłam do tego, ale to mówię.
No, tak jeszcze znaleźliśmy.
Czyli mamy tutaj dzbanek z Ćmielowa.
Tak.
Tak.
E, wystarczy wyczyścić i będzie ok, bo chyba nie ma żadnych tutaj uszczerbków.
Nie ma, nie, w miarę takie sterte troszkę, no ale ma swoje lata.
Troszkę tu wytarte, nie? Ale to myślę, że to swoje lata ma.
Ma swoje lata.
Ale odważniki też są. Jak to mówią, żeby nie pomylić odwagi z odważnikiem,
Odważniczki są. No, no.
Tak jest.
trzeba pamiętać.
Się przeczyści, przemaluje, dużo roboty nie, nie kosztuje.
Tutaj w ogóle bardzo fajne stoisko. <laughs> Stylowe można powiedzieć, bo są i zabawki, i tutaj różnego rodzaju bibeloty, są maskotki, są nawet e, proporczyki, ale jest też Magdusia z Ćmielowa. E, ja już zapytałem chwilę temu o ocenę, bo pan się grzeje w samochodzie. Magdusia za osiemset pięćdziesiąt złotych z Ćmielowa. Czy panie coś kupiły dzisiaj? To jest pytanie.
Yy, jeszcze, za złotówkę, przepraszam.
Jeszcze <laughs> Ale jeszcze za złotówkę,
Za złotówkę.
Aha.
bo jesteśmy fankami Jacków Russelli i za złotówkę kupiłyśmy Jacka Russella i jeszcze narzeczony kupił y, lekturę.
O! <laughs> Do poczytania.
Tak, za dziesięć złotych, więc też dobra cena.
O, okej. Czyli Jack Russell za złotówkę, książka za dyszkę, jedenaście złotych wydane. Było warto?
No, przeszłyśmy się przede wszystkim.
No i oczywiście klasyczny ja. Byłem tutaj, pokazywałem pingwinka, wróciłem, żeby go kupić, już go nie ma. Także, kochani, nauczka na przyszłość, jak coś jest, to szczególnie w okazyjnych cenach, to polecam od razu brać i się nie zastanawiać.
W samochodzie wiadomo, a to tutaj sobie odłożę.
Przyszedł czas na krótkie podsumowanie. Eee, opuszczam giełdę. Jest e, bardzo zimno, a ja zgubiłem gdzieś czapkę. Mam nadzieję, że uda mi się ją znaleźć. Natomiast e, dzisiaj, pomimo pogody, trochę sprzedających było, było mniej kupujących, chociaż widzę, że nadal się to wszystko rozkręca. Ciężko jest ocenić dzisiejszą giełdę ze względu właśnie na warunki pogodowe, dlatego tym razem pozwolę sobie tego nie robić. Natomiast ja jestem zadowolony. Kupiłem jakieś sztuki polskiego designu i wydaje mi się, że też osoby, które spotkałem tutaj dzisiaj i które zagadywały, chętnie pokazywały kupione przez siebie przedmioty, też są zadowolone, więc no nic, pozostaje mi tylko polecić wam, żebyście sami zobaczyli, jak ta giełda się prezentuje, chociaż ja jestem <laughs> Team Survival, a Marysia dzisiaj Team Kołderka. Myślę, że ci, co wybrali Team Kołderka, też mogą żałować.